Czy dzisiaj izby są faktycznie reprezentantem rolników?
Więc to jest i nasz sukces.
Czujecie to, że reprezentujecie wszystkich rolników? Bo tak w terenie nie jest to do końca jednoznaczne.
Ja jako prezes Izby czuję, że reprezentuję rolników wszystkich. Bo ustawa mnie do tego obliguje, że ustawa dała mi upoważnienie do reprezentowania wszystkich, bo dała obligatoryjne członkostwo w izbach wszystkich. Czy wszyscy biorą w tym udział, czy są zaangażowani w izbach, to są dwie zupełnie inne właśnie sprawy. Ustawa dała nam przywilej taki, jaki nie daje innym organizacjom, że ja mam prawo mówić, że reprezentuję wszystkich.
Mhm.
I co ważne, w normalnym systemie demokracji samorządy, czy to te terytorialne, czy to zawodowe, gospodarcze, tak jak nasze, powstały po to, żeby robić decentralizację władzy. Czyli część zadań rządowych dawać tym, który ich dotyczy.
Izby z terenu twierdzą, przedstawiciele izb z terenu twierdzą, że mają za mało izby mają za mało kompetencji. Jakich kompetencji wam dzisiaj brakuje?
Mają rację, bo był ten czas, w którym organizowały się izby. Uczyły się, bo tak to trzeba właśnie nazwać. Trzeba przypomnieć jedną rzecz. Myśmy przeszli z ogromnej zmiany polityki, gdzie 40 lat uczono nas takich rzeczy, że inni wiedzą za nas lepiej.
Mhm.
Że rolnik nie podejmował decyzji sam żadnych praktycznie. Wszystko podejmowało państwo i komitet centralny. Mówił, ile może spalić węgla, ile ma kosztować świnia, ile może mu zboża można mu zabrać, a ile mu można dać sprzedać. Wszystko decydowało państwo. I rolnik się do tego przyzwyczaił, że w Polsce często i dzisiaj nawet czeka na to, że ktoś za niego coś właśnie zrobi. Samorząd zawodowy, gospodarczy jest tą organizacją, która nie mówi rolnikowi, co ma w danym gospodarstwie robić, ale przedstawia i daje mu szansę do uczestniczenia i szkolenia go w pewnych rzeczach, podejmowaniu decyzji gospodarczych i również także kojarzeniu podmiotów.
Mhm. Trzy punkty, jakie kompetencje byłyby wam potrzebne do jeszcze lepszego działania na rzecz rolników?
Trzy punkty. To doradztwo, instytuty nawet naukowe, ekonomiki nam na przykład, to co mówiły przedwojenne izby.
Mhm. Mhm.
Instytut Ekonomiki dlaczego ma być pod resortem?
Mhm.
Uważam, że dobrze by było, gdyby to był w izbach, jeśli przekazujemy ich zadania. Trzecie, to ustalić, kto jest naprawdę członkiem izby. Jest to samorząd zawodowy i my dzisiaj, jak te frekwencje, te wyborcze porównujemy do 5 milionów uprawnionych do izb, jak to się ma tak naprawdę do dzisiaj stanu aktualnego, że my mamy reprezentować grupę zawodową rolników.
Mhm. Bardzo dziękuję.
Więc tutaj jest definicja gospodarstwa indywidualnego i rolników jest bardzo w tym wszystkim ważna.
Gratulujemy i życzymy Dobrego działania na rzecz rolnictwa.
I na dzisiaj, po deklaracjach polityków, które padły, że prawie wszyscy są za, żeby nam kompetencje zwiększyć. Więc jest sukces.
Trzeba kuć żelazo póki gorące.
Więc jest sukces, że izby potrafiły się w tym wszystkim znaleźć. Teraz czekamy na decyzje polityczne, ustawowe.
Dziękuję bardzo.